Bardzo fajną rzeczą odnośnie kolejek i samych operacji to jest to, że możemy powiedzieć, że te zadanie musi poczekać na wykonanie się kolejnego albo wcześniejszego zadania, albo takiego, które będzie wrzucone później. Po prostu takie drzewko zależności, że hej, czekam jeszcze na te i te zadania i tak długo jak nie będą wykonane, no to sorry, mnie nie wykonuj, weź sobie tam następną operację z kolejki, kolejko. Przykładem takiej czynności z życia codziennego jest pieczenie ciasta. Trzeba wykonać jakieś kroki. Niektóre z tych kroków można wykonać nawet równolegle, nie muszą być w tej kolejności. No ale lepiej najpierw dodać składniki, potem zamieszać i upiec i podać, niż w sumie podać, czego nie ma, upiec to nie jest zamieszane, no raczej ciasto, coś z tego będzie, ale nie ciasto. Do zamodelowania właśnie wykonywania tegoże ciasta użyjemy operacji. Góra, ups, za dużo skasowałem, chciwy trochę. Kolejkę i czekanie sobie zostawię. Tu może dam dwa, a tak na dobry początek. Tego nie będę potrzebować. To mi się zmieni i w sumie to tylko nazwę trochę inaczej. Modelując swój przepis, to nazwę to cudo recipe step. Po prostu jest to jakiś krok. To teraz będę nazywać step. W tymże stepie to chciałbym jakoś tak mądrze rzeczy powypisywać. Zaczniemy od daty, żeby wiedzieć, kiedy zaczynamy. Później będziemy sobie printować ten step. Do tego oprócz, że go wyprintujemy, to sprawdzimy, czy jest na głównym wątku. Step ileś ma tam trwać, powiedzmy będzie trwać 2 sekundy. Żeby było wiadomo, że skończyło się procesowanie tego cuda, to znowu tylko tym razem z flagą. Więc jeżeli jakiś krok startuje, no to odpalam go rakieta, a jak się skończyło, no to się skończyło. Oraz zdefiniuję jeszcze jedną klasę, bo te operacje, które tutaj tworzę, nie są asynchroniczne. Natomiast kolejną operację, jaką chcę zdefiniować, chcę, żeby była asynchroniczna. Logika jest taka, jak pieczesz ciasto i mieszasz składniki, no to jesteś tam i mieszasz. Coś tam kroisz, to jesteś i kroisz. No ale jak już walisz te ciasto do piekarnika, no to nie gampisz się na tym.
Czekam, no nie, nie, nie.
Idziesz sobie robić inne rzeczy. Sam akt pieczenia jest jak najbardziej asynchroniczny. Czekamy, aż tam piekarnik zadzwoni, timer się wyłączy, tego typu sprawy. Do tego utworzymy kolejną operację baking. I to jest async operation. I to jest te async operation, te same dziadostwo, które definiowaliśmy wcześniej. Teraz po prostu reużywam, bo tam była cała ta owertura z nadpisywaniem. Teraz wystarczy, że tylko zoverride'ujemy funkcję main. Też chcemy datę.
Tym razem wypiszemy, że no tutaj ogień i czekamy. Ciasto będzie się piekło no znacznie dłużej, 5 sekund. Ustawimy, że hej, ciasto upieczone. Ostatnia rzecz, jaka nam jest potrzebna, to
Zmiana stanu.
jeszcze jedna, w sumie jeszcze ważniejsza rzecz, to jest to, że potrzebujemy utworzyć sami wątek. To powinno być w tym bloku. Zobaczmy, czy się ładnie wytegoci. Ładnie się wytegociło. Wszystkie wcięcia i ten wątek musimy wystartować. Wszystko to, co robiliśmy wcześniej. Mam te swoje modelowe klasy do kroków i do samego pieczenia. Czas utworzyć zadania. Tutaj, żeby było sprawnie, dodajemy jajka, mleko, mąkę, mieszamy ciasto, pieczemy, podajemy ciasto. Te wszystkie operacje no jeszcze nigdzie nie pobiegły. Teraz musimy powiedzieć, że między nimi jest jakaś zależność. Zadanie add milk czeka na wykonanie się dodania jajek, bo ja tak akurat robię ciasto. Mąka czeka na dodanie mleka. Mam nadzieję, że z tego jakieś ciasto wyjdzie. Mieszanie ciasta czeka na dodanie jajek. Ponownie mieszanie ciasta czeka na dodanie mleka.
Nie ma jakiejś arejki, żeby tu wrzucić.
A potem będzie. Na razie tak bardzo ręcznie. Mieszanie ciasta czeka no, na dodanie.
Mąki jeszcze.
Tutaj mamy jakieś takie rzeczy, że jedno czeka na drugie. Tutaj rzeczy, akurat mieszanie czeka, aż dodamy na wszystkie składniki.
Pieczenie czeka na mieszanie.
Tak, czyli bake, add dependency mix. Pieczenie u nas jest asynchroniczne, ale serwowanie czeka, aż
No się upiecze.
mamy, zdaje się, to wszystko. Zostawię na razie tak, jeden krok po kroku. Chcemy zobaczyć, jak to wygląda. Te wszystkie operacje tutaj, no, możemy wrzucić, wrzucimy do tablicy, ponieważ jest takie fajne API, które nam pozwala do kolejki dodać listę zadań. Więc, ups, let, grube paluchy mam po prostu. All, liczba mnoga, może jakaś taka inna kolejność. Zaczniemy, że podajemy ciasto, pieczemy, mieszamy ciasto, dodajemy mąkę albo kwiaty, mleko.
Jajka.
W gruncie rzeczy wszystko na odwrót. Na tej kolejce korzystamy z tego add operations, liczba mnoga, przekazujemy tablicę operacji. To są nasze wszystkie operacje. I to jest takie fajne dziadostwo. Wait until finished. Chyba chciałbym, żeby reszta kodu dalej w tym playgroundzie biegła dopiero jak te wszystkie operacje tu się wykonają, więc już tego tutaj nie potrzebuję. Dobra, i uwaga, będziemy biec, biegniemy. Ok, dodaję jajka, Dodaję mleko, super, mąka, mieszam ciasto, jest pieczenie i to jest to asynchroniczne zadanie. Ciasto upieczone i tutaj możemy podawać ciasto. I dopiero Playground zakończył robotę. Mamy bardzo fajne API, które pozwala nam dzielić jakieś zadania na osobne elementy. Niektóre z tych elementów są asynchroniczne. Nie musieliśmy tutaj, nie wiem, żadnej flagi magicznie zapisywać, hej, czy akurat się piecze ciasto, czy tamte rzeczy zostały skończone, czy nie. Wystarczyło to drzewko tych zależności tutaj zdefiniować. Jest trochę ważne, a trochę nawet bardzo ważne, że no musimy tutaj dosyć mądrze do tego podejść, bo jak tu popierdolimy <laughs> zaklęcia, to może nam coś nie wyjść. Ale no ideolo powinno działać. Jest to jeszcze o tyle fajne, elastyczne API, że jeżeli gdzieś mam jakąś magiczną wartość,
No tak prawie. Macic.
<laughs>
Macic. <laughs>
niech będzie tak. Ja tutaj na podstawie tej magicznej wartości mogę sobie tą logikę opędzać na różne sposoby. Że jeżeli tak, to tak, jeżeli nie tak, to jeszcze inaczej. To jest mega fajne, nie? W zależności od tego, co się wydarzyło, no to ja mogę mieć tutaj inne operacje do dodania, sobie to skonstruować i dopiero później to wszystko wrzucić, te inne zależności. I jeszcze coś takiego, co chciałbym pokazać. Może ja tutaj to wywalę na razie. W tej serii podstawowej rozmawialiśmy o operatorach i w serii funkcyjnej opowiadałem o takim operatorze, który nazywa się pipe forward. On wyglądał w ten sposób. Pipe, bo pałka, forward, bo na prawo. U nas wszystko, co na prawo, to jest do przodu. No po prostu czytamy od lewej do prawej i takie mamy konotacje kulturowe. W innych kulturach by to było trochę inaczej. Chciałbym zdefiniować właśnie taki operator do dodawania zależności tych operacji. Do jakby szczegółów tworzenia własnych operatorów zachęcam do rzucania okiem na tą naszą serię podstawową oraz w serii funkcyjnej dokładnie ten operator i jeszcze operator do kompozycji funkcji jest grany, więc tam jest trochę dokładniej niż to, co tutaj opowiem. To, co potrzebujemy, to zbudować jakąś precedence group. Ten parametr mówi, czy ten nasz operator wiąże od lewej, czy od prawej. Musimy go teraz zdefiniować i do tego służy właśnie słowo kluczowe operator. Słówko kluczowe infix znaczy, że będzie występować między Czyli tak jak plus, tak?
Argumentami.
Mam 2 plus 3, plus jest w środeczku. Tu musimy powiedzieć, do jakiej grupy należy i to jest ta grupa, która jest nawalona wyżej. Ja zobaczę, czy nie. Tu oczywiście żadnego sensownego komunikatu też nie będzie.
No nic, próbowałem. No ale chodzi o to, w którą stronę wiążę. Teraz sama implementacja tego operatora to jest dokładnie to, co tu robiłem ręcznie, tylko będzie zamknięte pod tym operatorem. Czyli to jest taka adnotacja, że wynik tego działania tego operatora mnie nie interesuje. Przepisuję ten kształt i dostaję, po prostu to jest funkcja, tak? I dostaję
Lewa i prawa.
left hand side, right hand side i to jest operacja. Na tym right hand side dodaję to, co mam z lewej strony i zwracam to, co było z prawej. Dzięki temu to, co tutaj mam namazane wyżej, mogę zdefiniować w ten sposób. Add eggs, pałka, add milk, pałka, add flour, pałka, mix dough, bake i co my tutaj dalej? Serve cake. Jak to pobiegnę, a tak, bardzo dobrze. Wszystko się zgadza. Tak, bo chodziło tylko o ten krok z zależnościami. Widać, że działa, mamy efekt ten, którego byśmy się spodziewali. Zero zaskoczenia. Co więcej, no tutaj te wszystkie rzeczy, że jeżeli zwiększę ilość tych akcji, które mogą być wykonywane na raz, ponieważ te nasze zależności są tak skonstruowane, że każde zadanie musi zaczekać, to nawet jak tu mogę więcej podać, wyższy parametr, to i tak kolejny krok czeka na zakończenie tamtego. Więc może jest tak, że można by było tak tutaj pomiąchać ręcznie tymi zależnościami, że kilka kroków dałoby się pobiec równolegle. Operatory są fajne, natomiast mają swoje plusy i minusy. No, trzeba po prostu wiedzieć, co dany operator oznacza. Jeżeli jest przeciążony, no to w zależności od kontekstu może robić coś innego. Na pewno potrafi zagęścić kod, ale no, nie ma róży bez kolców.